Cześć, Vesper. Mamy do pogadania. Żeby nie było, że to jest jakiś hejt, uważam, że wydawnictwo Vesper to jest jedno z lepszych polskich wydawnictw. Bardzo się przykładają do jakości książek. Bardzo lubię kupować ich książki, czytać. Myślę, że też fajnie ozdabiają półkę, jak już są przeczytane. Ogólnie na plusik. Żeby jakby pokazać, że jakościowo się starają, spójrzcie tutaj. Tu jest Terror Dana Simmonsa. Bardzo ciekawa książka, jeszcze jestem w trakcie czytania. I od razu pokażę Wam, co sprawia moim zdaniem, że te książki są naprawdę wydawane jakościowo. Przede wszystkim porządna, twarda okładka, uszlachetniona. Jest fajna folia dookoła. Nie wiem, czy tutaj widać odblaski, ale jest uszlachetnienie na tytule i nazwisku. Momencik, spróbuję to pokazać. Nie wiem, czy to widać, ale światło się ładnie odbija od lakieru. O, myślę, że teraz było widać. Także jakościowo okładka, ilustracja bardzo przyjemna. Co jest bardzo fajne, to duża czcionka, fajny biały papier, gruby, gruby papier. Skład też fajny, odstępy między literkami bardzo ok. Samych ilustracji jako takich może tutaj wiele nie ma, nawet wcale, ale chwilenia, trzeba oddać honor. Są w kolorze z tyłu. Nie będę pokazywał dokładnie, bo nie chcę nikomu tutaj nic za dużo pokazywać, ale ogólnie są na ładnym kredowym papierze.
z opisami. Dobry pomysł, zwłaszcza że ta książka jest na podstawie wydarzeń prawdziwych, więc mamy tutaj dokumentację i tak dalej. Bardzo fajnie wszystko pokazane. No i tutaj znowu ktoś ładnie zrobił taki jakiś klimatyczny rysunek. Jest super. Ale żeby nie było, książka moim zdaniem wydana naprawdę fantastycznie, gruba. Świetnie się może prezentować na półce, ale nie będę jej tu porównywał z tym, co mam, z tym, o czym za chwilę będę rozmawiał, ponieważ ona tutaj swoje kosztuje, stówkę. Uważam, że jest warta każdej złotówki wydanej na nią. Byłoby nieuczciwie porównywać ją dalej, więc tak. Mam tutaj dwie książki. Poławiacza, która moim zdaniem jest wydana absolutnie fantastycznie, zwłaszcza na książkę, która kosztuje 50 zł. I teraz popatrzcie sobie. Już od razu widać uszlachetnienie tytułu. Widać, jak ładnie się światło odbija. Jest lakierowa warstwa nałożona na tytuł, na nazwisko autora. Jest przeprzyjemna folia nałożona na okładkę, tak zwany soft touch albo mesh. Bardzo fajna, wręcz zatrzymuje rękę, kiedy się po niej przesuwa. Bardzo fajnie się przy tym trzyma i czytanie jest przyjemniejsze. Od razu jak otwieramy, mamy ilustrację, mamy ładne ozdobniki graficzne. Papier już niestety jest gorszej jakości, ponieważ jest żółty, żółtawy. No ale wiadomo, inna kategoria cenowa, więc jestem w stanie się tym nie przejmować. Co można powiedzieć o czcionce? No to nie jest już tak duża. Mniejsze odstępy, interlinie między linijkami. No ale trudno. Jak na cenę taką jest ok. Ładna czcionka ogólnie. Poza tym, że jest mała, to moim zdaniem bardzo ładna. Fajnie się czytało. Przeczytałem całą. A, jeszcze odnośnie dodatków.
Zakładka również pokryta bardzo fajnie tą folią mesh albo soft touch. Przyjemna w dotyku. Nawiązująca do tytułu, fajnie wszystko. Co więcej, co chwila mamy jakieś przyjemne ilustracje, które nam budują klimat. Proszę bardzo. Jest ich tu więcej, nie będę wszystkich pokazywał, ale wystarczy spojrzeć przekrojowo, żeby zobaczyć, każda czarna strona to jest ilustracja, więc trochę ich tam jest. I to jest książka, która, jak wspominałem, kosztuje niecałe 50 zł. I teraz tak. Kilka dni temu zamówiłem wbrew mojej takiej zasadzie, że nigdy więcej przedsprzedaży, ale no, ta zasada raczej miała się bardziej do gier, bo parę razy się naciąłem na przedsprzedaży, no ale tutaj ze względu na to, jak Wam pokazałem, na jakościowe wydania, zaufałem Vesperowi i wydałem pieniążki i zamówiłem. Żeby nie było, to nie jest hejt, to nie jest jakiś wielki rant. Chciałem coś pokazać. Zamówiłem Park Jurajski w twardej oprawie. I co mam do powiedzenia na temat tej książki? Będę ją porównywał z tą, chociaż ta jest tańsza. Już pokazuję. Tutaj mamy 70 zł. Książka wydana tylko na jakiś czas, z tego co wydawnictwo pisało na Facebooku. Na życzenie fanów, bo ludzie dopytywali o twardą okładkę. Ja to rozumiem, bo też jestem wielkim fanem twardych okładek. Sama okładka prezentuje się moim zdaniem fenomenalnie, jeśli chodzi o grafikę. Jest fajnie zaprojektowana. Ktoś tutaj poczuł klimat i fajnie to wydał. Fajnie to wymyślił. Natomiast co jest na minus, zwłaszcza w porównaniu z tańszą książką, która ma mniej stron, a mimo wszystko wydaje się, jakby była jakby była lepszym produktem. Pierwsza rzecz. No już tutaj mamy okładkę pokrytą folią, co prawda, ale zwykłym matem. Nie ma żadnego przyjemnego uczucia w dotyku. Druga sprawa, żadnego uszlachetnienia. Kompletnie. Ja rozumiem, że uszlachetnienie mocno wpływa na cenę. Bardzo mocno. Nawet, że tak powiem, robi cenę. Wiem, bo pracuję w branży i wiem, jak uszlachetnienie potrafi podrożyć wydanie. Natomiast specjalnie porównuję z książką tańszą, która jest uszlachetniona w opór, że tak powiem. I teraz już zostawmy tą biedną okładkę, żeby nie zapadła Wam w pamięć jako jakaś, no nie wiem, zła, szpetna czy coś. Oddajmy honor tutaj panu, który się postarał przy ilustracji, pan Artur Rudnicki. Bardzo fajna ilustracja, panie Arturze, szacun. I teraz tak, co do środka. Co do środka. Kartki niestety są delikatne. To jest jakiś offset, przypuszczam 80, jeśli nie cieńszy. 80 gram, myślę. Natomiast patrząc na poławiacza, no tutaj kartka jest, powiem tak, porównam to w ten sposób. Czytając poławiacza, odwracając kolejne strony, miałem wrażenie czasami, jakbym chwycił dwie strony naraz. Tak są grube. Nie wiem, czy to jest 120, 120 myślę, 120 gram papier. Tak mi się wydaje, może jestem w błędzie. Jeśli ktoś wie, nie wiem, wydawnictwo, proszę bardzo, wyprowadźcie mnie z błędu. Natomiast tak jak mówię, czułem się czasami, jakbym chwycił dwie kartki naraz. Fajne uczucie, że czyta się coś, jakiś jakościowy produkt. Tutaj mam wrażenie, jakbym inaczej, boję się, że podrę kartkę obracając ją. To jest taki papier, który ja nazywam, że gniecie się od samego patrzenia niestety. Zresztą widać, jak bardzo przebijają literki niestety. Także tutaj mam zastrzeżenie. Zresztą widać różnicę w gramaturze papieru. Zaraz wrócę do Was i pokażę Wam, o co mi chodzi. Otworzyłem obie książki na stronie 200.
I teraz zobaczcie. Ponieważ pojedynczą stronę ciężko porównać, przyłożę złożę książki razem. Tak jak mówię, tu mamy 200 stron, tu mamy 200 stron. Składam je razem i teraz patrzcie. Różnica jest taka. To u góry to jest Poławiacz. Na dole mamy 200 stron Parku Jurajskiego. Teraz już chyba różnicę widać. Wiem, może się czepiam, ale chodzi mi o to, że no jednak zamawiając Park Jurajski, płacąc, znaczy, żeby było uczciwie, nie zapłaciłem pełnej ceny, dlatego że w przedsprzedaży książka była tańsza, ale no mówię tutaj jako teraz o pełnowartościowym produkcie, za który ktoś będzie chciał zapłacić 70 zł. Bardzo przepraszam, mam tutaj papugę, która się rozgadała. Za tą książkę ktoś będzie był skłonny zapłacić 70 zł. I ja mimo wszystko nie zniechęcam. To nie o to chodzi. Książka jest fajna, jest ciekawa. Kupiłem ją mimo to, że kiedyś ją już czytałem. Natomiast chciałem zwrócić uwagę na to, jak jakościowo odbiegają od siebie książki, mimo że cenowo różnią się dość mocno. Mimo wszystko. Proszę bardzo. 50 zł, 70 zł. No i niestety na minus Parku Jurajskiego, który miałem nadzieję, że będzie wydaniem bardziej premium. Jeszcze na usprawiedliwienie wydawnictwa mogę dodać to, że pisali na stronie na Facebooku, zapowiadając ją, że jest to ta sama książka, która już została wydana w formie z miękką okładką. Jedynie czym się różni, to tym, że okładka tu jest twarda. Okej, rozumiem. Natomiast no, jeśli książka z miękką okładką też jest wydana w ten sposób, że mamy tutaj no, zero ilustracji, Trudno. No, są tam jakieś wykresy, ale one już były, pamiętam, w starych wydaniach, więc to nie jest, że tak powiem, zasługa wydawnictwa. Natomiast duży żal do wydawnictwa mam za ilustracje takie w tekście. O, tekst obfituje w różne wykresy, wyświetlenia z jakichś monitorów. Tutaj mamy takie obrazeczki, które, tak jak mówię, były już w starych wydaniach, ale zaraz Wam coś pokażę. I to niestety boli. Nie pamiętam, czy tak było w starym wydaniu, ale przypuszczam, że nie do końca. Chyba że się mylę, to mnie też proszę wyprowadźcie z błędu. Zaraz, gdzie ta strona była? Bo żaliłem się, że nie ma ilustracji. Obrazki jako takie są, ale niestety ich jakość pozostawia wiele do życzenia i nie wiem, czy nawet nie były one skanowane ze starych wydań i wklejone do publikacji. Nie wiem, czy ktoś to nie skanował czasami w niskiej rozdzielczości, albo może, nie wiem, ktoś podsyłał te ilustracje, te obrazki w marnej jakości JPEG-ach, bo naprawdę tak to wygląda. Sekundkę, zaraz znajdę stronę, o którą mi chodzi. O! Tu mamy fragment kodu i zobaczcie sobie, naprawdę to wygląda, jakby ktoś wkleił słabego JPEG-a o niskiej rozdzielczości, porównując z tekstem, z czcionką. Widać rozmycia. Tu jeszcze to tak może nie przeszkadza, zwłaszcza że to jest jakiś fragment kodu, to człowiek przeleci oczami i tak nic z tego być może nie zrozumie. Natomiast o tutaj mamy wykres, który no może chciałbym zrozumieć, chciałbym się przyjrzeć, chciałbym przeanalizować i popatrzcie, ja jestem w stanie odczytać te cyfry, te liczby, tylko dlatego, że widzę ciąg i jestem w stanie się domyślić, co ile jest podziałka. Gdybym miał przeczytać poszczególne litery, to szczerze mówiąc nie odróżniłbym 28 od 29. I takie rozmyte czcionki, rozmyte obrazki są właściwie w każdym miejscu, gdzie jest wklejone coś, co nie jest tekstem.
Mam żal dlatego, że przypuszczam, że można było to odtworzyć, bo proszę, tu jest tabelka i tabelka jest przepisana. Jest napisana, jest ładnie fontami, czcionkami napisana, jest ostra, wszystko jest ok. Wydaje mi się, że dla porządnego grafika nie byłoby problemu, żeby przepisać tamte fragmenty kodu albo odtworzyć tamten wykres. Nie sądzę, żeby to był wielki problem. Już gdzieś widziałem w komentarzach na Facebooku, że wydawnictwo tłumaczy wysokość cen tym, że papier podskoczył, cena papieru podskoczyła. Wiem o tym, że papier jest teraz droższy i trudniej dostępny, rozumiem, ale takich drobnych uchybień jak właśnie rozmyte obrazki, no tego nie rozumiem, bo tutaj już jednak cena papieru nie gra takiej roli, nie gra właściwie żadnej roli. Cena pracy, o proszę, tu jest na przykład, to jest na przykład dobrze zrobione moim zdaniem, jest ostrzejsze. Nie jestem w stanie tutaj powiedzieć, czy to było odtworzone przez grafika, czy też to było po prostu zeskanowane w większej rozdzielczości i wklejone. I to jest ok. To jest spoko. Tak, no i nie chcę się już wyżywać. To Wam chciałem pokazać. Tu, że tu jest napisane słowo sequence, jestem w stanie się domyślać po kształcie słowa, ale tylko po tym. Tak są zlane literki, że no proszę Was, proszę Was. Vesperku kochany, jeśli chcecie być brani za poważne, porządne, jakościowe wydawnictwo, błagam Was, przyłóżcie się troszeczkę bardziej. Uwielbiam Wasze książki, będę je dalej kupował, bardzo je lubię. Chcę, żebyście kwitli, żebyście byli najlepszym wydawnictwem w Polsce. Chcę, żebyście zarabiali krocie. Chcę, żeby Wasze książki zdobiły moje półki. Jak najbardziej. Ale proszę Was bardzo, postarajcie się. Jeśli jest jakiś powód, dla którego te ilustracje, te obrazki są tak słabej jakości, jak tam pokazywałem, i który od Was za bardzo nie zależy, to Skomentujcie, dajcie znać. Przepraszam, jeśli ja się gdzieś pomyliłem i na przykład, nie wiem, no, zrobiłem wam złą reklamę. Nie to jest celem tego filmiku, absolutnie. Tak jak mówię, ja zachęcam do waszych książek, pokazuję, że one są super, że są fajne. Natomiast tutaj, jak na taki mocny tytuł, no troszeczkę się nie postaraliście. A, jeszcze jedna rzecz, zapach. Może ma to związek z sposobem przechowywania papieru, może z tym, że była świeżo klejona i dopiero co przyjechała. Jest zapach kwaśny. Kwaśny zapach papieru to jest coś no przykrego niestety. Żadna z książek waszych dotychczas mi tak nie zalatywała. Tutaj ładnie pachnie papierem. No papieru wam niestety zapachu nie sfilmuję, ale tak jestem z tych, co wącha książki. To się czyta przyjemnie, jest przyjemna woń papieru. Tutaj po otwarciu w nozdrza niestety uderza kwas. Czuć kwaśny zapach. Albo był przechowywany długo w jakimś miejscu, gdzie nabrał wilgoci, albo po prostu klej nie zdążył jeszcze wyschnąć dobrze, czy no nie wiem. Raczej stawiam na to, że to zapach papieru niż kleju. Ale żeby nie było, to nie jest hejt. Polecam książki Vespera. Są naprawdę super. Okładeczka jest. Ładna okładeczka, też koresponduje. Trochę szkoda, że napis nie wystaje ponad, bo ja lubię, jak okładka jest, zakładka, przepraszam, zakładka jest wsadzona i widać tytuł. Wiem, że to jest takie drobnostka, taki mój mały fetysz. No ale widać różnicę, nie? To wygląda naprawdę spoczko. To wygląda fajnie. To mamy białe, jakby ta zakładka to było jakiś kawałek kartonu. Natomiast no, jest to mimo wszystko coś fajnego, jeśli się przyjrzeć temu w całości. Ale to już taka drobnostka. Tyle.
Ogólnie z książek Vespera jestem zadowolony, podobają mi się, polecam jak najbardziej. Natomiast tutaj proszę Was, starajcie się bardziej. Stąd ten filmik. Nie po to, żeby obrzydzić, nie po to, żeby hejtować, po to, żeby dać Wam znać, że ludzie chcą od Was kupować jakościowe książki i szczerze mówiąc, jeśli miałbym za tą książkę dać stówę, tak jak za Terror, to chętnie, gdyby ona była wydana w podobny sposób. Dlatego porównałem ją z książką tańszą, która jest wydana w sposób fenomenalny, porównywalny z książką o połowę droższą.